I witajcie kochani, miała być spokojna niedziela, ale dlatego uwielbiam motocykle Harley-Davidson. Poza tym spokojna niedziela to nie dla nas. A jak wiecie i pewnie niektórzy z was też, z motocyklami mamy tak, że nawet jak nie masz czasu, czy nawet jak robisz coś innego, to po jednym telefonie swoje plany można zmienić i na motocykle. I wjeżdżamy na MotoPark Kraków razem z Dominikiem z Chicano.pl, gdzie jak każdy wielbiciel motocykli, szczególnie Harley-Davidson, mogliśmy się przejechać. Ciekawe, czy zgadniecie, które to modele i na jakich modelach jechaliśmy. Jeżeli tak, to proszę piszcie w komentarzach.
O, proszę, piękne wydarzenie jest. <laughs> Jesteśmy.
Z moją fryzurą po jeździe w kasku to chyba będę w czapce występował przed wami, a teraz zobaczcie, na jakich motorkach jechaliśmy. I to jest właśnie to, co lubimy najbardziej, a w drugiej części filmu będziecie widzieli też, jak przeciskamy się przez miasto, bo niedziela niedzielą, ale w Krakowie zawsze korki są.
A jak przyspiesza?
Całkiem zgrabnie.
Dominik jechał pierwszy raz silnikiem M8 i widziałem, że bardzo mu się to spodobało. Dojechaliśmy pod Harley'a na Opolską w Krakowie, ale to jeszcze nie koniec przygody, bo wróciliśmy. A teraz kto z was zgadnie, jaki to model?
Jest dużo wygodniejszy niż tamten.
No pewnie, że tak.
Aha.
Uważaj, uważaj. Fajnie wygląda.
Co jak co, ale na swoim i tak najlepiej.
Jeżeli macie ochotę nam potowarzyszyć do samego końca, zapraszamy na przejażdżkę w niedzielę po Krakowie. Dziękuję za niespodziewany motocyklowy dzień, a dokładnie po południu i wieczór niedzielny. I do zobaczenia następnym razem. A jak lubicie motocykle, to zapraszam na kanał, do subskrypcji, do dawania łapek i do komentarzy, przez które możemy praktycznie się kontaktować i rozmawiać. Który z motocykli najbardziej Wam się podobał?
Pewnie.
Ja nie mogę.
Dominik się zakochał w tym.
Kurde.
Dobrze jeździ, co?
Zajebisty jest.
No.
Mały taki, żebyś go wziął pod pachę, a zapieprza jak wściekły.
No.
A jeszcze jedno, jeżeli lubicie motocykle, ale z jakiegoś powodu nie chcecie ich teraz kupować, jeździć i macie takie czerwone światło, to zobaczcie. Jeżeli kupicie sobie motocykl, to nawet światła zmieniają się na poczekanie na zielone szerokości i do zobaczenia w następnym filmie.